Byli na bieżąco.
Takie Dominikana. Ale?
I dzisiaj krótki vlog będzie znowu jak zawsze. Tutaj, tutaj o, tutaj piękne siodełko. Zostawcie za tą choinkę łapkę w górę i subskrypcję.
Siema.
Siemano, tutaj jestem. I mam nadzieję, że się spodoba, zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Świąteczne, świąteczne, patrz na to.
Święta, święta, like, lubimy święta.
Świąteczne. No i mam nadzieję, że takie odcinki, takie vlogi się podobają i jak tam u was, widzowie? Napisz w komentarzu, jak, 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 jak tam u was. Czy wszystko ok, czy wszystko dobrze? U nas, ja, u nas na przykład jest tak średnio, czasami jest dobrze, no dobrze jest.
Nie na najgorzej.
Jest najgorzej. A tutaj jeszcze bardziej choinka jest, zobaczcie, tutaj jest piękna choinka. Zostaw łapkę, lajka i subskrypcję, żebyście byli na bieżąco z filmami. I każdy, co wejdzie, dostanie serduszko. Napiszcie w komentarzu. Napiszcie w komentarzu yy, dwa tysiące dwudziesty.
Fajnie.
No.
Eee, może miała
Co mają ale napisać w komentarzu na YouTubie? Co mają napisać w komentarzu?
Kogoś to musi nagrywać na bardzo. Oglądajcie i mam.
Dobra.
A nagrasz na mój kanał też to choinkę?
No nagram na swój kanał. Co mają napisać? Napiszcie w komentarzu na YouTubie. Yy, napiszcie w komentarzu, co, ja mam, co macie napisać, żeby serduszko przyjąć mi. O, napiszcie yy, Święta Bożego Narodzenia. Napiszcie i, i to mam świetne serduszko. Żegnam się z choinką. Mam nadzieję, że zostawicie lajka, serduszko i że, przepraszam, zostawicie lajka oraz subskrypcję, żebyście byli na bieżąco z kanałem. No i pamiętajcie o tym, że jak tutaj byłem piętnaście łapek w górę, to robię kolejnego vloga. I pamiętajcie o tym, że piętnaście lajków, przepraszam, chyba tak powiedziałem. Tutaj, tutaj żegnam się choinką, ja, ja, idę w stronę domu. Tam, tam, tam cicho, ale nie, cicho, nie przerwaj.
A ja jeszcze, hello?
I pamiętajcie o tym, że jak tutaj mieli piętnaście lajków, to po, już po kolejnym mówię. Ciemno i idę.
Zaraz ci nagrywam.
O, nagrywa się, przepraszam widzowie. To mi się włączyło nagranie, mam nadzieję, że wam, wam to nie przeszkadza. dwadzieścia lajków i robię kolejnego vloga, dwadzieścia. I pamiętajcie o tym, że ja was bardzo lubię, a wy mnie. No i mam nadzieję, że zostawicie te piętnaście łapek w górę chociaż, żeby, żeby był kolejny odcinek.
Co najmniej musi być dwadzieścia pięć.
piętnaście łapek w górę i robię kolejnego vloga. piętnaście wystarczy mi.
Jak, i będę robił vlogi nawet w domu można. Mogę, vlog, mogę vlogi robić w domu. I pamiętajcie o tym, żeby wpadać na Rani kanał.
A którego?
Rani kanał i mój. Rani będzie w opisie. Zapraszam, ona, i jak tutaj dzisiaj, dzisiaj będzie robił to dwieście, dwieście czterdzieści subskrypcji, to będzie specjalny odcinek na Rani. Nie co, albo dwieście pięćdziesiąt. dwieście pięćdziesiąt specjalny odcinek, no i co, ja się zaraz żegnam z wami. I nie miałem pomysłu na tego vloga, ale tak, tak otworzyłem telefon i tak, tak nagle, tak nagle, nie? Dobra. Się żegnam z wami. Zostaw łapkę w górę, subskrypcję, żebyście byli na bieżąco z kanałem. No i to trzymajcie się, elo.